No siemano widzowie, z tej strony Bananek i dzisiaj spróbujemy robić tutaj co najmniej do, już wam mówię, 7 meczy co najmniej wygrać, są nielimitowane życia. A tu teraz będzie na ten, więc sobie będziemy robić zadanko na MZC, więc w sumie zacznijmy tylko sobie, o, zobaczmy. I weźmy sobie tu tarczę. Więc co w sumie możemy? No jedynie chyba zaczynać. I zostawcie 10 tysięcy łapek pod tym odcinkiem i zrobimy kolejny taki odcinek, tylko z innego na przykład wydarzenia. Sztos nie ma szans.
Does someone here unfollow me?
Boże, ty nie masz szans. O Boże. O Boże, nie ma szans. Weź to, kurde. Wow, no i co to jest? O Boże. O, co to jest? Co ja zrobiłem? Nie, nie ma szans, jak na gold free. O Boże.
They say she's too wrapped up in herself.
A tu?
Hashtag haters.
Nie, w ogóle pozapomniałem, bo dawno nie grałem. Chyba z 2-3 dni, no i...
Does someone here unfollow me?
Boże, co to jest? Boże święty! Zostawcie dla mnie 10 tysięcy łapek w górę.
Does someone here unfollow me?
I chyba się traci pucharki. Ej, nie, nie traci się, dobra. I napiszcie w komentarzach, pod jaką potem legendę mam zbierać. I oczywiście może dzisiaj nawet zdobędzie tego maksa i będziemy zbierać na legendę, więc to może być ten ostatni odcinek i na razie Kruk wygrywa.
They say she's too wrapped up in herself. Gotta get rid of that smell.
O Boże. Boże. O Boże, nie.
Here comes the big boom!
Kurde, nie, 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 nie. O Boże. Nie, to się nie może stać.
Hashtag I'm so gonna win everything.
O Boże. Jest! Dobrze strzelił jakiś kult, co za dupa.
I'm only here for the trophies.
Jakiś bambek. Dobra. Mutis. Mutis zginął. Nie wiem.
I some zombies by me.
Słaby.
Here comes the big boom!
O nie. O nie, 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 nie. No, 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 no. Boże, co to? O Boże. Nie, ale ten Mortis też jest bardzo dobry.
I'm only here for the trophies.
I wiecie. No.
Time for a detox. I will destroy you. Totally not getting a friendship bracelet.
Here comes the big boom!
I'm so overpowered about this.
O nie, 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 nie.
I'm only here for the trophy.
Chyba będzie
Buy some dolls. Buy me.
O Boże, ale ten gram jest sam.
I
O Boże, Boże, ratunku.
Here comes the big boom!
Does someone here follow me? I can finally breathe again.
Here comes the big boom!
Nie. Czy traci się pucharki? Proszę, że nie. Jest, nie traci się. Nie, ale ta MZ słaba jest, więc
I'm only here for the trophies.
Time to rest. I bring you the gift of darkness.
biorę Więc sobie bierzemy oczywiście Mortisa, bo kurczę, przegraliśmy. No dwie walki z rzędu, no nie, no nie muszę, musimy to zrobić, żeby zdobyć wreszcie tego maksa. I dzisiaj musi to być ten odcinek, no nie. Jacek Placek, patrz, patrz.
Mortis, bringer of doom. I am a creature of the night.
O Boże! Myślę, że nie tak wkurzają, Boże. No ten Flank moc, Boże.
How dare you?
No, trafi. O Boże.
Bringer of doom.
Nie no. No super strzał, Boże.
I'm mortified.
Fabian Pro. Nie, Boże, to gra to. Nie, no, ja nie chcę znowu tego przyjść.
Handsome.
Dobra, Supercell ID strzelił.
Have much fear. Mortis is here.
Dobra, lecimy. Ciekawe, czy mój będzie ten najlepszy. Nie, Edgara. No, to było akurat ładne, ale zwycięstwo mamy. I to jest fajnie, że mamy zwycięstwo i mamy Star Dropa epicki. Epicki. Epicki Star Drop i może jakiś skin lub postać. Zobaczymy, więc... <laughs> Ale odbieramy jeszcze 10, 50 kredytów. I kupmy sobie jakiś gadżet. Sobie, czy do RT, czy może do Mortisa, czy może do tego. No, czy do Griffa. A nie, bo do Griffa mam, czyli co te... A w sumie ten kupmy tą łopatę przetrwania. Więc no co, no w sumie o. O, jakiś gościu dołączył do klubu naszego. Ile ma? O lol. I widzowie, dołączył jakiś gościu, Flipper coś. Więc co w sumie możemy robić? No w sumie dalej zacząć, widzowie, więc no co? Mamy. I przypominam o napisaniu, bo to już jest ostatnie chwile są. No więc... No i tak to jest, widzowie, no. Oj, ktoś mnie w ogóle ogląda. O. Dobra, mamy! Gracz Jonas strzelił gola. Super. Jaki gracz superowy. A uciekłem. No nie, sklon na stówę.
Ale się dałem w pułapkę. Boże! Super, no. Boże, no. O nie, śmieszne. No, nasz team był lepszy. Gracz nas zdobył gola, rozgrywka zakończona. No, ten Jonas no dobrze grał i mamy błyskotki. Więc odbieramy błyskotki, mam ich bardzo strasznie mało. Ale zobaczmy, czy może jakiś spray będziemy mogli... Co, Boże, co mi się włącza? Więc sobie klikamy tutaj, może na przykład do Mortisa spray. Boże, one są za 700. Dobra, no więc zacznijmy, bo serio się wkurzam trochę. Więc zacznijmy i może teraz chyba będzie 50 kredytów. I jest inna mapka. No i trochę łatwiejsza widzę. No i widzę, że trochę łatwiejsza. O, i ktoś mnie ogląda, jak może widz mnie ogląda, ale nie wiem.
I am a creature of the night.
Więc lecimy. O nie. Super. Dobra, lecimy. Nie no, jednak mamy lekką przewagę. No, lekką mamy przewagę, więc... O Boże. Kurczę! Nie, jeszcze użyłam gadżet. Mamy lekką... No ten Max jest dobry akurat na tą grę. Natomiast dlatego, no bo ma super atak speeda. I dlatego. O Boże.
I am a creature of the night.
O Boże, teraz nie mamy o wiele. O Boże. O nie. No nie, no Boże. O Boże. Boże, uciekam, dobra. Czemu nie widać? Co? Ha!
Nie, dobra, już nie ma wina. No bo serio, to co ja zrobiłem, mogłem stać ta bramkę, kurde. No serio, no Boże, co ja zrobiłem, ale... I czy... Aha, dobra. I teraz, a nie, nie, to dopiero na piątym winie to będzie. Więc, no okej. Co jest, no Boże, z tych klubach? Nie. Wiesz, że będziesz na YouTubie, bo nagrywam. Wiesz, że będziesz na YouTubie, bo nagrywam. Boże. Dobra. Czemu Franek Kino masz? Przed Franek Kino, no. Kanal Bana Team. Kanał Bananek Team. Dobra, więc zacznijmy rundę, bo ja się tak zagadałem z tym typem, a ten odcinek pewnie będzie trwał 40 minut, więc... Dobra, o Boże, już to widzę. No wiedziałem, że to tak jest, o Boże.
Have much fear, mortis in case.
Pięknie. Dobra, uciekłem. Ha! O Boże. Ha. O, nie. Nie. Ja jestem na shota, nie, ja... Dobra.
Co to? O Boże, nie, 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 nie. <laughs> Co ona zrobiła? No Boże! Nie wiem, czy ten akurat odcinek podzielimy na 2T, dlatego no bo serio, nie wiem czy... Dobra. Biegniemy. No Boże, święty! Nie, serio. Jak wygram tą rundę, no to
So overpowered.
spróbuję jeszcze to mems, ale Boże, no nie tak. To po prostu, no jakby podzielę na, może nawet na 3 czy... Jak on ma gold one, to jak ja to mam zrobić? A to ma silver.
They say she's too wrapped up in herself.
Weź, no kurde, no wersalka.
Finally breathe again.
O. O Boże, super, to Boże. O Boże, nie. Co? To był jakiś double, serio. Nie wiem, serio, przepraszam, że tak się wkurzyłem, ale wkurzam się po prostu.
I'm only here for the trophies.
Aha. No wersalka, no Boże. Co to? Nie, dobra, biorę Spike'a następnym razem, serio. Przecież Spike jest za mocny. Nie, biorę Spike'a, tyle.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Boże. Myślałem,
Time for a detox.
że to ten inny gadżet, ale Boże. Zaraz zginę, no. Ha! O Boże. Nie wiem, czy to było opłacalne.
I'm only here for the trophies.
Ale chyba nie.
Hashtag I'm so gonna win everything. Why my new perfume?
Jak?
Feeling so attacked right
A, bo on zginął, on super. Boże. A nie trafił. Ale i tak, no Boże, no. Zginął. No tak, no nie ma szans. Boże. Weź, no jakie są kolek szans tu?
Gotta get rid of that smell.
Jest! O Boże, dobra, teraz lecimy.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Teraz nie zgiń. Nie, no. O Boże.
I can finally breathe again.
Ja się nie cackam potem, serc.
I'm so overpowered about this.
No super, Boże, no. No i widzowie, no tak to jest. A może Stalker ze mną dołączy?
Dzisiaj na odcinku jestem.
Jej, ze mną Stalker, ale nie będzie, no niestety go na odcinku tak po prostu grał, no tak pozaczepiać.
Ja tylko tak pozaczepiać.
Mówiłem, że ja nie będę się cackać. Biorę Spike'a i tyle, no. No i bierzemy sobie. I bierzemy. No jego oczywiście, no tak. Więc co, no zacznijmy dalej. No Boże, jak oni mają Cordelius. To Boże. I to jest jeszcze prezes Brawla. No super. Znowu gram z prezesem Brawla. A, kręci się, dobra. Nie, no Boże. To co to jest?
Lecimy, gol! Od, nie wiem, jakieś, nie wiem, sra. Nie wiem, jak się nazywa, bo ja nie umiem w tym języku czytać. No co to jest? No jaki mocny brawler z tej Cordeli, serio. On jest strasznie mocnym brawlerem. Co on robił? No Boże, no tak, ominął piłkę. A, super, bo ja super atak nie mogę używać, no. Nie. Nie, super overtime. No Boże, no Boże, jak ja to mam z nim... O. Boże, dobra widzowie, to nara.